Czy dojdzie do trzeciej walki Tomasz Narkun, Mamed Khalidov?
Znaczy, no z mojej strony to wygląda tak, że...
Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty. Tu będą padać bomby największego kalibru. Co za fantastyczna noc boksu. Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest dawno niewidziany, niesłyszany Tomek Narkun. Będzie występował na gali K S W pięćdziesiąt w Londynie. Jego przeciwnikiem będzie mieszkający w Anglii Przemysław Mysiala. To jest zawodnik, który odgrażał się, że może z tobą wygrać przed czasem. No co ty powiesz na to?
Znaczy, no fajnie, że ma takie, że, że tak powiem, na tyle, na tyle ma takie właśnie spostrzeżenie na to, żeby, żeby ze mną wygrać przed czasem, no ale no, o jednym trzeba pamiętać, że dużo zawodników mówiło to przed nim, tylko że jak już zamykał się oktagon, no to już wtedy, to już wtedy, to <laughs> tak wtedy powiedziałem, ale generalnie no już widać było tą niepewność w jego oczach, e, tego zawodnika, który gdzieś tam wstawał ze mną później do walki, także no oktagon wszystko zweryfikuje.
Pojawiły się łzy, tak?
Tak naprawdę no to jak zamykają się drzwi, no to już wtedy kończą się nasze rozmowy, to co, to co mówimy przed walką, wtedy już tylko, tylko tak naprawdę możemy liczyć na swoje umiejętności i jesteśmy skazani tylko na siebie.
Rywal ma dosyć duże doświadczenie, bo z tego co pamiętam trzydzieści trzy walki U F C, F E N, ma serię ośmiu pojedynków bez porażki, bo tam jeden remis się przyplątał i to przed czasem. No jak ty do niego podchodzisz? Rozumiem, że nie lekceważysz go na pewno.
Znaczy no, żadnego zawodnika nie można lekceważyć na tym poziomie, to już jest światowy poziom, także no, jestem skoncentrowany w stu procentach na swoim zadaniu, na tym, żeby być w jak najlepszej formie tego dnia. Także, także nie ma tu mowy o jakimś lekceważeniu. Jestem skupiony, jestem skupiony na swoim zadaniu, na tym, żeby to moja ręka była uniesiona ku górze.
Podobno masz plan taktyczny na niego. Rozumiem, że nie chcesz go zdradzić, ale czy możesz uchylić rąbka tajemnicy?
No plan jest taki, żeby wygrać, no to to jest taki oczywisty plan, aczkolwiek no na pewno, na pewno gdzieś tam e, chcę odświeżyć te swoje e, sprowadzenia i sw-, sw-, swoją grę parterową, no ponieważ e, tak jak widzieliście moje ostatnie jakieś walki, no to toczyłem e, głównie w stójce. Teraz chciałbym troszeczkę zejść znowu w ten parter, gdzie tak naprawdę wywodzę się z tego, e, jestem w tym najlepszy, także no, no tyle.
Jakie są jego atuty? Na co musisz uważać?
No na pewno jest to doświadczony zawodnik, jest to zawodnik, który idzie ciągle do przodu, e, stara się wy-, wywierać presję na swoim rywalu, także no muszę, że tak powiem, e, mu-, muszę znaleźć na to sposób.
E, ze swoimi trenerami już mamy ustalony na to plan, ale no żeby się, żeby, żeby to zobrazować i żeby, żeby wszystko, że tak powiem, było wiadome, no to trzeba oglądać już galę czternastego września.
Walczysz w wadze półciężkiej, musisz troszeczkę kilogramów rzucić. No widzę, że jesteś taki już nieźle wycieniony.
Tak, no już jestem dobrze pocięty, już się zaczyna teraz, e, teraz cięcie z, z wody, można powiedzieć, także no już fajnie zeszliśmy, jeszcze zostały ostatnie kilogramy. E, na, na, na trzynastego, na trzynastego września e, waga będzie perfekt zrobiona, dziewięćdziesiąt trzy kilogramy limit.
Rywal jest no, trochę, można powiedzieć, niżej o półkę niż Mamed Khalidov czy De Fries. Czy ty tak to odbierasz, czy tylko traktujesz, jakby on też był z najwyższej półki?
Znaczy tak jak też mi kiedyś trener powiedział, że zawsze przygotowuj się tak, jakbyś walczył z mistrzem świata i traktuj go jak mistrza świata. Także no ja traktuję swoich rywali jak mistrzów świata, e, nigdy ich nie, nie lekceważę, także tutaj nie ma mowy o tym, żeby, żeby go gdzieś stawiać niżej.
Widzę, tam jeszcze troszeczkę opalenizny zostało. Byłeś w U S A na obozie treningowym długim w Jackson Wink. Opowiedz trochę, bo to chyba było bardzo fajne, ciekawe doświadczenie.
No tak, fajnie mnie przyjęli, przede wszystkim trenerzy, no też zawodnicy, bo dużo okazało się, że tych ludzi gdzieś tam kibicu-, kibicuje mi, widziało moje walki, także, także też no, często miałem te zapytania, czemu nie idę do U F C, czemu nie walczę dla największego potentata M M A na świecie.
I co odpowiadałeś?
No, że, że, no, że Bóg chciał inaczej, że, że po prostu, że po prostu każdy ma swoją drogę wojownika, ja podążam tą drogą, także no, czas pokaże. No, na dzień dzisiejszy jestem zawodnikiem Federacji K S W, no i, i mam z nimi kontrakt, układają nasze się relacje bardzo dobrze, także no, nie ma co zmieniać.
Co cię najbardziej zaskoczyło na tamtym obozie? Gdzieś tam e, czytałem, że e, treningi krótsze, ale bardziej intensywne, bez rozgrzewki.
No dokładnie, właśnie to mnie, to mnie bardzo zszokowało, że tak powiem, bo znaczy już się wcześniej spotkałem w Brazylii z tym przypadkiem, że właśnie zawodnicy przychodzą, nawet się nie rozgrzewają, od razu zaczynają mocne, od mocnych sparingów. Myślę, że podyktowane to jest tym, że ta temperatura około czterdziestu stopni, e, że tak powiem, rozgrzewa nas na tyle, że nie musimy, że nie musimy się dogrzewać. Myślę, że w Polsce to by było ciężko w jesieni bądź zimie tak robić, ponieważ no zaraz by nam jakieś kontuzji, kontuzje gdzieś tam się łapały.
E, no ale no, to czyli to pierwsze, że właśnie, że się nie rozgrzewają, no jest to pustynia, czterdzieści stopni, także no dlatego się nie rozgrzewają. No i te treningi są właśnie intensywne, no ale też mało, mała objętość, nie? Także no treningi nie trwają nigdy dłużej niż godzinę. Także no stawiają oni na intensywność. Te treningi są bardzo intensywne, mniej technik, a więcej sparingów.
Prawda, że zdobywałeś tam nawet szczyty o wysokości sześć tysięcy metrów i tam przeprowadzałeś jakieś lekkie treningi nie do wiary, no bo to jakby, jakby alpinista.
<laughs> Znaczy no, o tyle tam jest fajnie, że nawet jak się robi tam delikatne treningi, no to i tak się czuje to, że jesteśmy gdzieś jakby w górach, bądź też obok gór, bo te powietrze jest całkiem inne. Ta miejscowość Albuquerque, no to jest na wysokości około tysiąc coś metrów, ale no obok są góry, na które właśnie też no często wchodziliśmy, czy też wbiegaliśmy, no i tam wykonywaliśmy właśnie jakieś swoje, swoje ćwiczenia na wysokości sześciu tysięcy metrów. Także no jest, także jest to naprawdę e, fajny trening, no i tą bazę tlenową, no myślę, że fajnie, fajnie zrobiłem.
Niewiarygodne. Podobno brali cię za Rosjanina. <laughs> Jak sądzisz, dlaczego?
Znaczy, o, no stąd się to bierze, że tak naprawdę no każdy gdzieś tam Słowianin jest uważany od razu za Rosjanina, nie? Także no Russia Power. <laughs>
Russian Polish Power, powiedzmy. Słuchaj, jak ostatnio rozmawialiśmy, przepowiadałeś, że Mamed Khalidov jednak wróci.
Tak, zobaczycie, że wróci. Obserwuję scenę boksu, scenę M M A i widzę, jak zawodnicy gdzieś właśnie tacy topowi zawieszają na chwilę karierę, mówią, że już nie wrócą, a właśnie za rok, półtorej po prostu jak te emocje opadają, no to oni są wojownikami i mają to gdzieś w głowie, że po prostu tak nie mogą tego zostawić.
I wraca.
Znaczy, no tak jak mówiłem, że tak jak nawet byłem u pana wtedy w domu i też przeprowadzał pan ze mną wywiad, no to ja też mówiłem, że nawet ja nie uważam, że Mamed skończył karierę, tylko po prostu na jakiś czas, na jakiś czas po prostu zawiesił. Także no, tu nie ma mowy o tym, że on skończy tak karierę po dwóch porażkach. Myślę, że jestem tego pewny, że Mamed za niedługo wróci.
Słuchaj, ja myślę, że będę wyrazicielem woli wielu kibiców, jak cię zapytam, czy dojdzie do trzeciej walki Tomasz Narkun, Mamed Khalidov. No tak, no, będzie jakaś Thrilla in Warsaw, tak jak Thrilla in Manila pomiędzy Muhammadem Alim i Joe Frazierem. Thrilla powiedzmy na Stadionie Narodowym.
Znaczy, no z mojej strony to wygląda tak, że, że ja już nic nie muszę nikomu udowadniać, nie muszę udowadniać nic sobie, kibicom. Widzieliśmy dwa pojedynki z Mamedem, także myślę, że to już jest rozdział zamknięty.
No i tyle.
No to teraz trochę lżejsze pytanie. Widziałem jakieś, wrzuciłeś zdjęcie w jakimś garażu, dwa samochody, tak jak patrzyłem, to chyba Porsche i to było chyba Maserati. Czym dzisiaj przyjechałeś?
Nie, Bentley, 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 tak.
Bentley, a Bentley, tak.
E, otóż, e, tak jak mówiłem panu, no, po każdej walce muszę kupić jakiś samochód, także no, tych samochodów już jest coraz więcej, nie?
I te, te, jaki kupiłeś po ostatniej walce?
E, Audi.
To ile wynosi, ile samochodów w tej twojej flocie?
No znaczy, no już trochę, że tak powiem, no my też e, zajmujemy się właśnie no też e, samochodami, e, tak jak mówiłem panu wcześniej, także no ciężko już też określić, ile tych samochodów już posiadamy, no ale troszeczkę to jest, jest w, w flocie Narkun Team samochodów, także no jak ktoś potrzebuje jakieś dobre auto, no to niech się odzywa na priv i bardzo dobre auto dostanie w najlepszej cenie w Polsce.
Prywatnie u ciebie wszystko bez zmian, czy może coś nowego się zdarzyło?
Mm, no znaczy, no nie, no myślę, że przez te pół roku, bo chyba rozmawialiśmy gdzieś z pół roku temu, no to aż tam wiele się tak nie zmieniło, poza tym właśnie, że e, byłem na tych treningach w Ameryce. Hmm, co tam jeszcze się zmieniło? Myślę, że nie. Myślę, że nie.
No to miejmy nadzieję, że nie zmieni się, nie zmieni się też twój bilans w, boks, w, w K S W, że nie przybędzie jakaś porażka, tylko zwycięstwo. Mamy nadzieję, że to będzie pojedynek, który dostarczy dużo emocji, będziemy oglądać, także wszystkiego najlepszego. Dziękuję ci.
Tak, właśnie tego bym sobie przede wszystkim chciał życzyć, żeby właśnie dawać pojedynki jak na najwyższym poziomie, z jak najlepszymi zawodnikami i żeby właśnie ludzie tylko mówili o mojej walce po gali.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że podobał wam się wywiad, że jesteście zadowoleni. No ja jestem szczęśliwy, bo coraz więcej was ogląda moje programy, subskrypcje już siedemdziesiąt osiem tysięcy. Ja myślę, że niedługo dojdziemy do setki. Przygotowuję dla was kolejne niespodzianki. No, w przyszłym tygodniu też będzie jedna. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. No poza tym dziękuję wam za komentarze. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. Dzięki. Cześć, cześć.